O, dzień dobry, piątek, dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, początek majówki. I tak oto tutaj w Szklarskiej Porębie rozpoczyna się wycieczka do Zgorzelca przez Czechy i okolice Pragi. pięćset kilometrów. Także do zobaczenia na trasie. I tak oto jestem już po pierwszym wypychu. Na szczęście nie było tak długo, z pół kilometra, ale po kamcorach stromo. Ale jest wodospad Kamieńczyka. Myślę, że teraz będzie już trochę lepiej. I mamy dalszy wypych, bo okazało się, że nawet nie wolno tutaj rowerem jechać. Także jeszcze może mandat dostanę. <laughs> Oby nie. Ale i tak ciężko by się jechało z takimi sakwami. Więc idziemy. I już minąłem to takie schronisko pod Szrenicą. Przede mną Szrenica, ale nie będę na nią zachodził, gdyż idzie się tu dosyć ciężko po śniegu. Pod groźbą mandatu. W sumie nie wiem, czy jest zakaz wstępu z rowerami, czy jazdy na rowerze, więc tutaj to jeszcze by było do wyjaśnienia. Chcę jak najszybciej opuścić ten piękny park narodowy i dotrzeć do źródła Łaby. W ciężkiej przeprawie wjeżdżamy do Czeskiej Republiki. Ach, symboliczny wjazd. No, metra się udało. Oby tak dalej. I tak oto tutaj je źródło Łaby, pramen Labe. Stąd zaczynamy właściwą przygodę rowerową, nie pieszą. To było do tej pory. Także pięćset kilometrów do celu. Ruszamy od tego źródła Łaby. Dalej na południe. A tutaj zima, że ho, ho.
Kwiecień, plecień, kurde, bo przeplata. Tak to trafiłem w sam środek zimy. No i ten... Proszę zobaczyć, jak to tu wygląda. W jeździe nie ma mowy. Idę już tak sobie jakieś dwanaście kilometrów. <laughs> Cały czas pod górkę i po śniegu. Piękna sprawa. Tak. I taka to jazda. Na razie już z górki. Tyle dobrze. Ale cały czas po śniegu dreptamy. Więc dobry początek. Ale idzie ku wiośnie. I chyba ku deszczu. Także. I udało się dotrzeć przez te śniegi, przedrzeć tutaj na czeską stronę miejscowości Wielki Dwór, czy coś takiego. Tam jest mój hotelik, ten co się wyłania do połowy. No i tutaj w zimie pewnie śmigają. A jutro, a jutro jedziemy na Hradec Králové. Ma padać deszcz. Zobaczymy, na razie pada, ale lekko. Także do jutra. I hello, hello, drugi dzień wyprawy, sobota dwudziestego dziewiątego kwietnia. Dotarłem do właściwej łabskiej ścieżki. Tak to wygląda. Całkiem ciekawie. Dzisiaj około dziewięćdziesiąt kilometrów między Hradec Králové a Pardubice. Tam będzie nocleg. Na razie przejechałem z dwanaście, trzynaście. Jest około pół do jedenastej. Pogoda nie najgorsza, oby tak dalej. No to temat przewodni mojej aktualnej wycieczki. Łaba. Ścieżka rowerowa główna w Czechach. Jedna z głównych, dwójka. Wzdłuż właśnie tej rzeki aż do granicy z Niemcami. I tak będziemy jechać przez miasta, wsie i miasteczka. Miasteczka.
No jest to miasteczko gościnne, hostinne, a tu taka dziwna sytuacja. Przywieźli jakąś sos świerk. Pewnie będą ją stawiać koło tej figury. Ciekawy zwyczaj, ale chyba nie mam czasu, żeby tu na to czekać. Niemniej jednak Łabska ścieżka między, no gdzieś tam przed Hradec Králové, jakieś czterdzieści kilometrów. Okoliczności przyrody przyjemne, nie pada, chociaż zapowiadano. Ruch wyłączony. I tu w takim pięknym zielonym zakątku nad Labem czas na drugą kawę. Na dodatek przebiega tędy trasa maratonu, także niektórzy męczą się bardziej niż ja. Ich zdrowie. I jedziemy dalej <clears throat> w kierunku Hradec Králové. Cooks Hospital został przed chwilą za mną po prawej. Nie wchodziłem na wzgórze z wiadomych względów. A tu znowu kościółek. No nie mówiąc o tym, jak ta ścieżka tutaj pięknie wygląda. Wita Was obec Hermanice. Okej. Jedziemy wzdłuż Łaby, która sobie tutaj płynie. Bez porównania z dniem wczorajszym brnięcia przez śniegi. Dzisiaj bajka. Na dodatek miało padać. Gdzieś tam jeszcze pada momentami, ale mnie jeszcze nie złapało. Także luks i git. O proszę, jaka ładna sytuacja. Łabska ścieżka jeszcze raz. No bo przecież sielanka. Tak już z piętnaście, nie no. Kilka kilometrów, może dziesięć. Ale warto się męczyć czasami po drogach z ruchem. Nie jest on tam taki duży. O, proszę, ktoś lubi żółty kolor. Jak najbardziej.